Witam Cię serdecznie. Zapewne kiedy napiszesz swoją pierwszą aplikację na Androida, będziesz chciał ją przetestować, sprawdzić, czy ona w ogóle działa poprawnie. Możesz to zrobić na przykład na swoim smartfonie. Jednak Twój smartfon działa na jakiejś tam określonej wersji Androida, prawda? I ma jakąś tam rozdzielczość, więc tak naprawdę sprawdzasz tylko na specyfikacji swojego Androida aplikację, którą stworzysz. A przecież smartfonów, rodzajów smartfonów są tysiące, prawda? A Android ma różne wersje, więc twoja aplikacja może działać trochę inaczej na innej wersji Androida. Więc warto by było tak naprawdę przetestować twoje aplikacje na różnych smartfonach. Jednak no, nie jest to możliwe fizycznie, tak, żebyś miał wszystkie po prostu smartfony. No jak? Musiałbyś je wszystkie kupić, jeszcze w ogóle przyłączać co chwilę kablami i tak dalej. Nie jest to fizycznie możliwe. Na szczęście w Android Studio istnieje sobie coś takiego, gdy tutaj najedziemy. Android Virtual Device Manager, czyli menadżer do wirtualnych urządzeń, które mają zainstalowanego Androida. I tutaj możemy po prostu stworzyć jakieś urządzenie wirtualne, po czym go emulować. Co znaczy emulować jakieś urządzenie? Emulowanie urządzenia polega na tym, że próbujemy całkowicie stworzyć zachowanie danego systemu operacyjnego, jakim jest na przykład Android, czyli chcemy, aby rzeczywiście wszystko wyglądało identycznie, zachowywało się jak na właśnie smartfonie poprzez nasz komputer. I tutaj, jak widzicie, automatycznie mam stworzone jakieś wirtualne urządzenie, jest to Nexus 5, z API o numerze 23, czyli w tym wypadku jest to Android 6. Widzimy, że tu jest pokazana, jakie ona ma resolution, czyli rozdzielczość. Mamy tutaj jeszcze target, czyli co chcemy tam wspierać, o tym zaraz będziemy jeszcze mówili. Mamy coś takiego jak CPU ABI, o czym zaraz też jeszcze powiem, ile to ma zajmować na dysku i mamy przycisk Play. Kiedy wcisnę tutaj Play, to uruchomiłoby nam się to urządzenie, zemulowałoby się, ok? W takim razie kliknijmy na przycisk Play. I teraz, jak widzisz, pisze nam tutaj, że startuje właśnie AVD, czyli właśnie te wirtualne urządzenie. Jak widzisz, pojawiło nam się tutaj jakieś wirtualne urządzenie, ten smartfon, który próbujemy, czyli Nexus 5 uruchomić i czekamy teraz. Pamiętaj o tym, że nawet te okienko tutaj u Ciebie może się uruchamiać nawet 2-3 minuty. Wszystko zależy tak naprawdę od komputera, jaki masz do emulowania czegoś takiego, bo tak naprawdę taka operacja rzeczywiście jest bardzo czasochłonna, bardzo dużo bierze tak naprawdę mocy obliczeniowej Twojego komputera, dobra?
Tak więc uruchomiło nam się tutaj coś, co no nie jest całe na naszym ekranie do nagrywania, ponieważ no 1280 na 720 to jest rozdzielczość nagrywania, w której nagrywam właśnie ten kurs, a ten smartfon jest większy. Ale uwierzcie mi, że tutaj są nawet przyciski takie zwykłe, jakie są w smartfonie. Tu widzisz, nawet możesz sobie robić coś takiego, co normalnie w smartfonie możesz robić, tak? Czyli takie o menu tutaj, żeby się pokazało. To jest po prostu zemulowane teraz urządzenie. No spoko sobie pomyślisz, fajnie, teraz mogę tu uruchomić jakąś aplikację, tak? Możesz jak najbardziej. Uruchommy na przykład tą aplikację, która tu jest domyślnie stworzona. Czyli wciskam sobie play, wybieram sobie emulator, który aktualnie właśnie został uruchomiony, wciskam OK, czekam sobie chwilkę i ona teraz się będzie uruchamiać. I też chwilkę to może potrwać. Czekamy, czekamy i uruchomiła nam się właśnie ta aplikacja. Prawda? Mam tutaj cytaty, Hello World. Uruchomiła nam się nasza pierwsza aplikacja. I teraz się pewnie zastanawiasz, o kurczę, czy ja muszę za każdym razem uruchamiać emulator, bo pewnie u Ciebie może on się uruchamia dużo dłużej. Na szczęście emulator możesz uruchomić raz i teraz jeżeli wprowadzisz jakąkolwiek zmianę, dałem tutaj coś na środek, prawda, jakiś tam tekst, tak? I nacisnę play i wybiorę właśnie emulator, który już działa i nacisnę OK, to poczekam chwilę i zaraz nam to zaktualizuje tutaj. Nie będziesz musiał uruchamiać całego emulatora od samego początku. Także pamiętaj o tym, to jest bardzo ważne, żebyś przypadkiem sobie tu nie cisnął na X, ok? Bo jak ciśniesz X, no to będziesz musiał cały emulator ponownie, to znaczy będziesz musiał ponownie emulować swoje urządzenie. Tak jest dużo na szczęście szybciej, prawda? Jak widzicie, od razu nam tutaj się to pojawiło. Dobra, my na razie wyłączymy te urządzenie i uruchomimy ponownie menadżer urządzeń wirtualnych do Androida. Czyli klikamy tutaj lub też jeżeli chcesz, możesz też tędy przejść Tools, Android, AVD Manager. Także mamy teraz możliwość, jak widzisz, wybrania jednego na urządzenia, ale no, na pewno chcielibyśmy mieć więcej tych urządzeń, nie tylko na przykład z Android 6. W jaki sposób się za to zabrać? Możemy tutaj wcisnąć przycisk Create Virtual Device, czyli stwórz nam jakieś wirtualne urządzenie. Jak widzisz, mamy tutaj od razu no, domyślne urządzenia, takie, których się najczęściej używa, z rozdzielczościami różnymi takimi, żeby można było potestować, prawda? Czyli na przykład na Nexusie 6 możesz coś uruchomić, Nexusie 4 jakiś starszym powiedzmy, albo na jakiś po prostu z mniejszymi rozmiarami smartfony, tak? Wybierzmy sobie powiedzmy Nexus 4 i wciskam Next. Teraz, jak widzisz, no, mam do dyspozycji tylko najnowszego Androida. No ale co, ja chciałbym tak naprawdę symulować jakiegoś starego Androida, którego na przykład nie mam na moim smartfonie.
Który mam rzeczywiście, prawda? Aby to zmienić, możesz tutaj wcisnąć przycisk i pojawiają Ci się właściwie wszystkie Androidy od samego początku. Są to tak zwane System Images, czyli obrazy właśnie tych systemów, które będziesz mógł emulować. Problem polega na tym, że jak się na to patrzysz, to się zastanawiasz, dlaczego dla Androida powiedzmy, nie wiem, 5.0 masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć System Images, prawda? Czyli tych obrazów systemu. Dlaczego ich jest aż 6? Ponieważ tak naprawdę Androidy teraz są uruchamiane na różnych procesorach, prawda? Popatrzcie, tak naprawdę x86 oznacza Intel Atoma. x86-64 oznacza Intel Atoma w 64 bitach. Natomiast jeśli wybierzesz ten ARM ABI, to będziesz symulował obraz systemu, który będzie miał procesor o architekturze ARM. No i pewnie się zastanawiasz, jaka to. Nie ma to jakoś tam specjalnie znaczenia, jak to dla ciebie działa i tak dalej, uwierz mi. Najważniejsze dla ciebie to jest to, żeby ARM ABI to są najczęściej procesory właśnie, które są wykorzystywane do tworzenia smartfonów, ok? Do produkcji smartfonów. Także to jest bardzo tutaj ważne, co wam przed chwilą powiedziałem. Zastanawiasz się pewnie, ale co to jest ta architektura, o co w ogóle w tym wszystkim chodzi? Smartfony mają różnego rodzaju typu procesory o różnej architekturze, co oznacza w skrócie, że mają innego rodzaju instrukcje, czyli tak zwany kod maszynowy, czyli takie zera, jedynki i komunikację między tam tym wszystkim. Tak w skrócie bardzo. ABI oznacza Application Binary Interface, ok? I to jest właśnie coś, co mówi wam właśnie, w jaki sposób będzie zachodziła ta translacja między właśnie podczas emulacji, między twoim PC-tem na właśnie to, co będziemy zaraz emulować. I my możemy dzięki właśnie temu AVD, czyli temu Android Virtual Device, czyli narzędziu do symulacji Androida, zasymulować na przykład Intel Atoma w 64, 32 bitach lub też właśnie ARM, który jest najczęściej używany właśnie w procesorach na smartfonach. Natomiast tu jest też jeszcze ważne, tak jak mówiłem, że Intel ma bliższą architekturę, Intel Atom, do tych, które są zastosowane w PC, przez co translacja, czyli tłumaczenie kodu z PC na nowy emulowany procesor jest dużo szybsza. A więc pewnie zastanawiasz się teraz dalej, to które ABI masz wybrać, prawda? Które T, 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 T czy T, jeżeli chcesz akurat emulować na Androida 5. A ja ci powiem, że wszystkie.
To znaczy wybierz albo ten i ten i ten, albo ten i ten i ten. No bo tu jeżeli nie chcesz oczywiście wspierać Google API, no to to dla ciebie jest bez sensu, tak? Jeżeli twoja aplikacja nie używa, to po co? Pytanie jest dlaczego? Ponieważ chcemy sprawdzić, jak nasza aplikacja w Androidzie zachowa się na obu typach procesorów, albo trzech rodzajach, tak? Czy 30, czy 64 bitowych, a w większości wypadkach wszystko będzie identyczne, jednak może zdarzyć się coś innego i wtedy, jeżeli będziesz korzystał z jakichś tam specyficznych bibliotek, jakichś zaawansowanych, może się coś zdarzyć złego i wtedy no warto by było przetestować zawsze mimo wszystko na innych architekturach. Natomiast jeżeli emulujesz to wszystko na procesorze, to znaczy na <laughs> PC-cie, to warto korzystać z x86 albo x86 64-bitowego, no bo translacja zajdzie Ci szybciej, natomiast na samym końcu jeszcze sprawdzę dodatkowo tutaj, no bo emulator jednak długo się uruchamia, tak? Czyli my najczęściej będziemy wybierali sobie na przykład to tutaj. Czyli ściągnijmy sobie na przykład Androida, obraz systemu dla Androida wersji 5.0. Instalacja się zakończyła, wciskamy Finish. I teraz jak widzisz, mamy możliwość wybrania Lollipopa w wersji 5.0. Tu sobie już nie potrzebujemy większej ilości. Oczywiście powinieneś ściągnąć też wersję 4.0, 4.4 i tak dalej. Pościągaj sobie to wszystko. Tylko tak jak mówię, jeżeli nie potrzebujesz Google API, to wtedy nie musisz tego ściągać. Jeżeli korzystasz z Google API, to też powinieneś. To najlepiej raz po prostu wcisnąć sobie wszystko, niech się pościąga i masz problem z głowy, tak? No i wybieramy sobie w tym wypadku co? Lollipopa w wersji 5.0, wciskam sobie Next. I teraz tutaj warto nazwać sobie to w jakiś tam sposób, powiedzmy, że mamy tutaj Androida 5.0 albo coś ten deseń. Znaczy to będzie tutaj pisało, po prostu to jest taka nazwa dla ciebie, żebyś wiedział, kiedy będziesz emulował to urządzenie, no co dokładnie tutaj się będzie działo. Tutaj możesz dodatkowo wybrać, zmienić sobie cały czas to urządzenie, prawda, na którym chcesz to emulować. Możesz cały czas zmienić znowu właśnie obraz systemu. Możesz tutaj ustawić skalowanie i to jest też tutaj ważne. Jeżeli na przykład ustawię sobie 4dp on device 1 pixel on screen, to w tym momencie sprawi, że no, tak jakby każdy jeden piksel stanie się taki powiedzmy, co był na smartfonie, stanie się, każde 4 piksele na smartfonie staną się jednym pikselem na ekranie, który my teraz tutaj mamy na PC-cie, prawda? I później będę mówił jeszcze, co to jest DP i tak dalej. Tu możesz ustawić jeszcze, no, żeby szybciej ci się to wszystko emulowało, możesz użyć do tego pomocy jeszcze twojego GPU. To powinieneś zostawić, to nie jest takie ważne. Tu możesz jeszcze ustawić, czy chcesz mieć jakąś taką ramkę wokół. Naciskasz finish i jak widzisz, stworzyło nam się tutaj takie coś. No i wciskam teraz play. Poczekam chwilę.
No i jak widzisz, uruchomiło nam się. Jest to dużo mniejsze, tak jak mówiłem, no 4 razy gdzieś mniejsze niż oryginalne na wartość. Tylko że ma to też swoje plusy i minusy, no bo jak zostanie to zeskalowane, no to troszeczkę to straci zaraz na jakości, zresztą zaraz zobaczysz, kiedy się to uruchomi do końca. No i widzisz, no te February i tak dalej, to wszystko jest mało czytelne, ale teraz przynajmniej widzisz, jak no, tutaj nam to działa, prawda? Masz tutaj, masz wszystkie właściwie, wszystko masz zemulowane jak w normalnym smartfonie, prawda? Jest menu, nawet te pomoc na samym starcie, bo pierwszy raz zostało uruchomione i tak dalej, tak? Czyli wszystko nam się tutaj pojawiło. No, my pokażę Wam jeszcze, jak stworzyć. Jeżeli chcesz w ogóle tak wszystko samemu ustawić, to możesz sobie stworzyć tutaj New Hardware Profile, czyli możesz własne urządzenie stworzyć i my sobie nazwiemy to urządzenie na przykład testowe, to będzie takie nasze urządzenie. Dajmy mu wielkość 4, powiedzmy cale, jeżeli chodzi o przekątną, a rozdzielczość damy 480 na 720, co pozwoli nam, ponieważ ja mam właśnie nagrywanie 1280 na 720, że będziemy to widzieć w całości. Nie będę używał żadnego skina, skin to właśnie sprawi, że to będzie jeszcze większe. Sensory, które można obsługiwać, prawda, akcelerometry, żyroskopy, GPS, o których będziemy mówili w przyszłych lekcjach, niech ta kamery i tak dalej, niech to wszystko się tam będzie możliwe do korzystania z tego. I tutaj jeszcze możesz, czy chcesz jakoś zasymulować keyboard, buttony, nie musimy tego robić. Tutaj ile RAMu mamy dać właśnie na smartfona i wciskam przycisk OK. No to jest aż tak duże, że OK nie widać, na dole po prawej stronie jest OK. I teraz no, wybieram sobie, jak widzicie, mam teraz nową nazwę dla mojego własnego urządzenia, które zasymulowałem. Tu w ogóle macie też tablety, TV i tak dalej, także to jest na wszystkie urządzenia, nie tylko na smartfony ta gra, prawda? Wybieram sobie test, next i niech to będzie na przykład ten marshmallow, tak? Test API 23, finish i teraz, gdy to uruchomimy, na szczęście, play i uruchomiło nam się coś takiego. Tu po prawej stronie, nie, to są te, no, mogliśmy emulować jeszcze takie dodatkowe przyciski, prawda, na urządzeniach. Ja tu tam wybrałem, że nie można, więc to jest, pisze not enabled w tym momencie. Jakbyś chciał, żeby te przyciski działały, to tam wciskasz po prostu, żeby się pokazały. To wygląda trochę brzydziej, nie ma teraz tego tutaj naokoło, no, smartfona, tak jakby właściwie tej ramki smartfona, ale to działa identycznie jak powinno jak działało tamto. Możemy teraz uruchomić, prawda? OK. Poczekamy chwilę i uruchomi nam się tu zaraz aplikacja, ale plusem no, tego rozwiązania jest teraz, że my nie skalowaliśmy nic, więc no, wygląd tego wszystkiego jest taki, jaki powinien być, prawda? No nie jest to wszystko rozmazane. No a przy okazji mieści nam się to właśnie, jak widzicie, w obszarze nagrywania. O, w taki sposób będziemy sobie uruchamiać w następnych lekcjach właśnie te wszystkie nasze aplikacje tutaj i będziemy sobie później testować, prawda? To są takie domyślne rzeczy z naszego szablonu, którego wykorzystaliśmy przedtem. I teraz jeszcze chciałbym Wam pokazać, że jeżeli chcielibyście, żeby to jeszcze szybciej działało, to możecie wejść tutaj do SDK Managera i tutaj możecie wejść do SDK Tools i ściągnąć Haxe Installera. To jest coś takiego, co sprawi, że jeszcze szybciej będzie się emulowała właśnie na maszynach Intela. Damy Apply, OK, czekamy. Jak widzisz, zainstalowało się nam to. Czekamy znowu chwilkę. Wciskam OK. No i teraz, kiedy odpalimy znowu nasz emulator, czyli tutaj kliknę tak, to teraz jeżeli masz akurat Intela i wszystko zostało poprawnie zainstalowane, jeżeli nie, to jeszcze możesz sobie uruchomić ponownie, to jakby ten Android Studio i widzisz, tu pisze Ci teraz Haxe is working and emulator runs in fast virtual mode, czyli że będzie to działało szybciej. Jak widzisz, on już się prawie uruchomił, prawda? Będzie po prostu działało to lepiej teraz i szybciej. Także no, to by było tyle w tej lekcji. Dziękuję.